Część druga. Jestem y, od dwa tysiące dwudziestego, tak mniej więcej, ofiarą znęcania się dealera i jego zorga- zorganizowanej grupy przestępczej. Najpierw w bloku, a potem teraz w domu. Jest to nękanie, to są groźby, hałasy w nocy, notorycznie zatruwanie mieszkania poprzez wentylację kuchenną, zatruwanie powietrza wokół domu, w okna, także nie można sobie wywietrzyć mieszkania, napuszczanie na mnie ludzi, tworzenie kłamstwa na mój temat i no wiele różnych rzeczy się wydarzyło. Ale w skrócie chciałabym Wam opisać mm, system działania zorganizowanych grup przestępczych w Polsce. Jak to się dzieje, że oni są kryci, że oni potrafili się dorobić przez tyle lat, nie zostali złapani. W jednym z filmów Rockman za kółkiem powiedział coś takiego: jeżeli dealer sześćdziesiątka chodzi po ulicy i nie został złapany i handluje dalej, to znaczy, że ma wtyki w policji. Przedstawić, chcę Wam przedstawić drogę od y, początku, na czym polega ten system. Dealer sześćdziesiątka nie został złapany, dorabiał przez się przez wiele lat, zbudował sobie dom, zbudował sobie albo kupił mieszkanie, w każdym razie zgromadził bogactwo na handlu narkotykami, dorobił się i razem z jego rodziną mieszkają prywatnie gdzieś w innym miejscu. No ale posiada nieruchomość, posiada ziemię, na której y, prowadzi tą działalność narkotykową, handel narkotykami, dystrybucję, zatrudnia pracowników po osiemnastym roku życia. Jego rodzina, jego kobieta, jego dzieci dorosłe są też w to zaangażowane. Jest to po prostu, to są rodziny z dziećmi w to zaangażowane, zarabiają na tym. U niego cała sieć powiązań, e, znajomych e, i oni po prostu, dealer ma samochody skądś, dysponuje tymi samochodami, ma, no dorobił się na handlu narkotykami, tak, czyli te pieniądze, które on ma, dobytek, wszystko jest z tego handlu narkotykami, to jest jego praca. Oczywiście jest osobą uzależnioną od narkotyków, na okrągło pije, jest osobą niepoczytalną, jest osobą choro, um, chorą umysłowo, o zaburzeniu narcystycznym według mnie. Ma napady agresji, furii, słowotoku w nocy, odstawia teatr. Dlaczego tak trudno go złapać? Dlatego, że on ukrywa swoją agresję, udaje kumpla, na zewnątrz udaje kumpla. Ukrywają swoje miejsce zamieszkania, ukrywają swoją prywatność, yy, udają, że w miejscu, gdzie dokonują dealerki, mieszkają. Yy, utrzymują pozory, że mieszkają, ale tak naprawdę Tutaj znajduje się, dokonuje się dystrybucja narkotykami i to jest źródło ich utrzymania, jego i jego rodziny, i z tego utrzymuje swoich pracowników młodych. To są, w to są zaangażowane, zatrudniane są dziewczyny, zatrudniane są młode chłopaki. I dealer ma swoje, swój system działania, żeby ludzi okradać, wymuszać na ludziach wyprowadzkę, czyli wynajmujących zmuszać do wyprowadzki, a właścicieli zmuszać do sprzedaży za cenę, którą on zaproponuje. Jest taka niepisana groźba, której on nie wypowiada wprost, ale swoimi działaniami daje ludziom do zrozumienia, że albo mi to sprzedacie, albo ja wam nie dam tu żyć. I za pomocą tych swoich pracowników, czyli w miejscu, w tym miejscu i dokonuje się handel, handel narkotykami, jest ta działalność przestępcza i jednocześnie jest, dokonuje się wypieranie pozostałych mieszkańców w sposób tak nie bezpośrednio grożenie, ale może dojść do konfrontacji, ale raczej dealer ukrywa się, raczej nie dąży do konfrontacji. Kiedy się z nim skonfrontujesz, różnie się może zachować. Może zacząć ci grozić, może udawać głupa, że ty sobie coś wymyśliłeś, uroiłeś i tak dalej. No, posługuje się swoją rodziną, posługuje się swoimi pracownikami i nasyłają na mieszkańców tych ludzi. I on w ten sposób rozgrywa ludźmi jak takimi pionkami, napuszcza jednych na drugich i w ten sposób unika odpowiedzialności. Ale on jest, on to wszystko wymyśla, a oni tylko wykonują jego polecenia za pieniądze. Więc w danym budynku, mieszkaniu kamienicy, w, da, w danym domu wielorodzinnym, bloku kamienicy są mieszkania, które wynajmują właściciele. W jednym mieszkaniu właśnie jest ten handel narkotykami, dealer ma tą, to mieszkanie. Dealer wywołuje za pomocą swoich pracowników burdy w domu, nie daje ludziom spokoju, nie daje ludziom żyć i wymusza na nich albo sprzedaż, wyprowadzkę, w każdym razie chce się pozbyć stąd ludzi, okrada ludzi z nieruchomości w sposób podstępny, zmuszając ich do sprzedaży nieruchomości poniżej wartości. Powiedzmy sobie szczerze, nie każdy chce sprzedawać. Jeden chce to żyć, inny chce to sprzedać swojej rodzinie, każdy chce co innego, jeden chce na tym zarabiać, prawda, ma prawo do tego właściciel zarabiać sobie na tym, wynajmować to, żeby ludzie sobie spokojnie żyli, żeby sobie po prostu, wiecie, Natomiast dealerowi na tym nie zależy. On chce się wszystkich stąd pozbyć i on chce osiągnąć dwa cele. Tak? Chce przejąć cały budynek, mieć te mieszkania poniżej wartości, czyli okrada ludzi z tych nieruchomości. To jest jedno primo. Po drugie primo, chce rozwinąć swoją działalność narkotykową i się dalej dorabia. I dorabia się kosztem innych i tak jak mówię, zabezpieczenie, te plecy ma w policji, w prokuraturze, w sądownictwie, w policji. Wszędzie mają swoich znajomych, wśród lekarzy, wszędzie po prostu. Robi dealer taką, oni mają taką siatkę klientelistyczną, ludzie z różnych dziedzin się wzajemnie wspierają, zresztą dealerem może być każdy, nie? Może być dealerem, może być policjant, różne zawody. W każdym razie w jednym miejscu dokonują handlu narkotykami, w innym miejscu prowadzą życie prywatne i tam, gdzie oni mają to życie prywatne, to jest strzeżone, to jest ukrywane. Oni nie chcą, żeby to wyszło. Gdzie oni mieszkają, gdzie, gdzie są te, gdzie jest ten dobytek, który oni zdobywali na tej przestępczości. Natomiast tu, gdzie się odbywa przestępczość, dealer udaje, że żyje. Zachowuje pozory normalności. Na zewnątrz może wam się wydawać, no tu sobie normalnie ludzie żyją. Ale policja wie. Policja wie, po czym to poznać, że dealer tu działa. W jaki sposób dealer się zabezpiecza? Po pierwsze, yy, nielegalnie rozmieszcza kamery, ukrywa te kamery i obserwuje ludzi wchodzących do budynku. Umieszcza te kamery przy wejściu głównym. Do wie, kto kiedy wychodzi, kto wychodzi, zna rytm każdego człowieka, mieszkańca. I tak dopasowuje swój atak do tych ludzi i swoją działalność, czyli działają przestępczo wtedy, kiedy nikt nie widzi, kiedy ciebie nie ma w domu, żebyś nie wiedział, co się tak naprawdę dzieje. I teraz, tak jak mówię, zabezpieczony jest, ma plecy gdzieś tam, w policji gdzieś, ale ma też swoje słupy. Kto to jest słup? No to są ci pracownicy. Pracownicy niepowiązani z nim jakimiś więzia, więzami rodzinnymi, to są po prostu ludzie, którzy są opłacani, wykonują polecenia dealera. No, o co chodzi z tym słupem? Dlaczego słup? Słup ma zadania do wykonania. W danym miejscu przestępczości zorganizowanej słup e, mieszka w mieszkaniu wynajmowanym przez jakiegoś właściciela. Skąd dealer to wszystko wie? Skąd wie, że właściciel wynajmuje? Wiecie, dealer zna tych właścicieli, zna tych mieszkańców, zdobywa informacje, wie, czy właściciel jest na bieżąco, na miejscu, czy mieszka za granicą. W moim przypadku kuzyn mojej mamy wynajmuje mieszkanie i jego tu nie ma na miejscu. I to jest świetna okazja dla dealera, świetna meta. Po co meta? Jest to baza, w, baza, w której dealer umieszcza swój towar, towar pod przykryciem.
Y, Zdobywa, werbuje pracowników, powiem wam, którzy udają zwykłych wynajmujących i ukrywają to przed wszystkimi, że mają powiązania i udają pozory, że tu mieszkają, a tak naprawdę przychodzą tu na godziny, żeby y, pracować dla dealera. I znowu się nie zmieściłam, y, będzie kolejna część.